28 grudnia 2020 roku w urokliwej i pełnej tradycji wsi powiatu opolskiego został utworzony Warsztat Terapii Zajęciowej. Przemierzając malownicze zakątki Tarnowa Opolskiego, odkrywamy nie tylko piękno krajobrazów, ale także bogactwo dziedzictwa kulturowego, które tkwi głęboko w sercach jego mieszkańców. Nasz warsztat mieści się w przedwojennym piętrowym budynku, w którym od ponad 60 lat funkcjonuje również Dom Dziecka. Pracownia artystyczna to prawdziwe dwa w jednym, ponieważ łączy w sobie pracownię rękodzieła oraz malarstwa. Uczestnicy rozwijają tu swoje zainteresowania, umiejętności manualne, podwyższają zdolności artystyczne, kreatywność oraz dokładność. Pracownia gospodarstwa domowego to miejsce, w którym uczestnicy nabywają wszelkich umiejętności niezbędnych do samodzielnego funkcjonowania w domu. Uczą się m.in. przygotowywania posiłków, sprzątania, prania oraz prasowania, a przy tym nabywają umiejętności korzystania ze sprzętów AGD. Ponadto kształtują umiejętność planowania oraz wykonywania zakupów. Pracownia ogrodniczo-techniczna to miejsce, w którym terapia prowadzona jest głównie poprzez drobne prace fizyczne z wykorzystaniem narzędzi manualnych oraz elektrycznych. Uczestnicy poznają przede wszystkim zasady BHP związane z wykonywanymi zajęciami, uczą się systematyczności, precyzji działania oraz utrzymywania porządku na miejscu pracy. Do obowiązków pracowni należy również dbanie o teren wokół budynku WTZ. Pracownia ceramiczna jest miejscem, gdzie podopieczni mają możliwość pracy z gliną.
Odkrywają tajniki szkliwienia oraz uczą się toczenia na kole garncarskim, doskonaląc przy tym swoją koordynację wzrokowo-ruchową oraz wzmacniając poczucie sprawczości. Krok po kroku poznają techniki rzeźbiarskie, które mają na celu rozwijać ich zdolności manualne. W pracowni informatyczno-zawodowej uczestnicy zdobywają wszelkie umiejętności związane z edycją tekstu, tworzenia grafiki komputerowej oraz posługiwania się internetem. Komputer staje się narzędziem, za pomocą którego osoby z niepełnosprawnością mogą zdobywać wiedzę o świecie i ciekawie ją przetwarzać. Dzięki tej pracowni uczestnicy biorą również udział w praktykach oraz stażach zawodowych. Uczestnicy mają również do dyspozycji bogato wyposażoną salę rehabilitacji, gdzie pod okiem specjalisty dbają o swoją formę fizyczną. W ramach terapii przewidziane są również zajęcia z psychologiem, który pomaga uczestnikom radzić sobie z ich emocjami oraz rozwiązuje sytuacje trudne.